Cześć dziewczyny, tu Oliwia, witam Was w kolejnym modowym odcinku na moim kanale. Tym razem, słuchajcie, przygotowałam dla Was dziesięć zabiegów, sztuczek stylizacyjnych, które ja stosuję u siebie na co dzień. One oprócz tego, że są w ogóle niezwykle praktyczne, ułatwiające życie, to dodatkowo na maksa podkręcą takie zwykłe stylizacje, więc myślę, że Wam się spodobają. Do tego po więcej modowych inspiracji, jak zwykle zapraszam Was na mojego Instagrama, ale nie tylko, słuchajcie, założyłam w końcu TikToka. Strasznie mnie pochłonęła ta apka e, i wyobraźcie sobie, że zaczęłam tam regularnie publikować filmiki. Także to o tematyce modowej, fotograficznej, ale też te bardziej bekowe. Zapraszam Was tam serdecznie, a teraz przechodzimy prosto do odcinka. W jednym z ostatnich odcinków obiecałam Wam poradnik na temat wiązania i noszenia pasków. Taki możecie znaleźć już na moim Instagramie i TikToku. Gwarantuję, jest po brzegi wypełniony fajnymi i praktycznymi inspiracjami. Natomiast dzisiaj chcę się z Wami podzielić sposobem, który najczęściej stosuję i on w szczególności dobrze sprawdza się przy za długich paskach bądź tych, którym brakuje dziurek. Wystarczy przełożyć naszą końcówkę przez sprzączkę, następnie przekładamy dołem, górą i wciskamy w tą powstałą dziurkę, pociaśniamy i słuchajcie, nasze bardzo efektowne wiązanie gotowe, które moim zdaniem cudnie wygląda w szczególności przy ubraniach typu oversize. Generalnie typów pasków na rynku jest mnóstwo, począwszy od materiałowych, przez długie i cienkie, przez w ogóle paski składające się z kilku pasków, grube z efektownymi klamrami, jutowe, naturalne, bardziej letnie. Na pozór ten temat wydaje się prosty, bo myślimy sobie, a dobra, wkładamy w szlufki i wygląda git, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby w umiejętny sposób ten pasek wkomponować do stylizacji, co więcej sprawić, żeby on był taką wisienką na torcie. W drugim triku wykorzystamy sobie taką większą apaszkę, która jest totalnym hitem wśród dodatków na ten sezon i nie bez powodu postawiłam na model wielokolorowy, wzorzysty, ponieważ dzięki takiemu jednemu akcentowi jesteśmy w stanie podrasować proste, basicowe stylizacje. Ostatnio na mój Instagram wrzuciłam Wam filmik z wykorzystaniem takiej apaszki na dziesięć zupełnie różnych sposobów. Bardzo Wam przypadł ten materiał do gustu, więc na maksa się cieszę. Widzicie, warto mnie obserwować na tym Insta, także podrzucam Wam link w opisie, ale przechodząc do naszej apaszki pokażę Wam, jak jesteśmy dzięki niej w stanie zrobić taki stylowy turban. Składam apaszkę w pół, dzięki temu tworzy mi się prostokąt. Zakładam ją od tyłu głowy, związuję dwa końce z przodu, a dwa pozostałe związuję na wierzchu, przekładając jeden pod poprzednim wiązaniem, drugi nad. I jak widzicie, powstała nam taka kokarda, którą następnie układam. Kluczem do sukcesu jest wykorzystanie apaszki w średnim rozmiarze, nie takiej klasycznej, małej.
Ostatnio też na Instastory podrzuciłam Wam inspirację turbanu wykonanego, słuchajcie, z białej koszuli. Wyczaiłam to na stronce Zary. Dla mnie rozwiązanie petarda. W zeszłym roku nagrałam dla Was bardzo fajny film z pomysłami na wiązanie t-shirtu i koszuli. Zapraszam Was do jego obejrzenia. Dzisiaj mam dla Was dwie zupełnie inne opcje właśnie na związanie t-shirtu. Wystarczy wykorzystać najzwyklejszą gumkę recepturkę, chwycić kawałek materiału po boku, ale od spodu i tak pozostawić. Tworzy nam się bardzo fajne marszczenie, takie jakby drapowanie. Gdy związujemy t-shirt w taki klasyczny sposób, najczęściej tworzy nam się crop top, ten materiał podjeżdża do góry, co w momencie, gdy chcemy tego uniknąć, wystarczy, że to wiązanie wykonamy zaczepiając je o szlufkę spodni. Są to dwa super sposoby, które tak samo fajnie sprawdzą się przy bluzkach, t-shirtach przylegających, ale także tych oversize'owych, sprawiając, że będą one wyglądały na bardziej dopasowane. Zrobimy sobie z naszej klasycznej koszuli koszulę asymetryczną, która super sprawdzi się przy wiosennych, casualowych, ale jakże modowych stylizacjach. Naszą koszulę zakładamy tylko i wyłącznie na jedną rękę, na jedno ramię. Drugi rękaw przekładamy tyłem i związujemy go z materiałem, który znajduje się z przodu. Możecie zostawić tą koszulę właśnie z takim fajnym wiązaniem, ale tak samo super będzie wyglądała włożona w środek. Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam oversize'owe swetry. Ostatnio pokazałam Wam patent z paskiem, tworząc z naszego swetra crop top, tak żeby ten oversize nas jakoś bardzo nie przytłaczał. Drugim sposobem jest włożenie kawałka naszego swetra, jego dołu pod biustonosz. Najlepiej tutaj sprawdzi się taki sportowy stanik, jak najbardziej elastyczny, który w porządny sposób nam przytrzyma ten materiał. Odpowiednie podwijanie nogawek oraz rękawów, na przykład przy koszuli, to prawdziwa sztuka, ale co oznacza odpowiednie? Chodzi o to, by po prostu ta nasza konstrukcja się nie rozwaliła po dosłownie dwóch minutach chodzenia. Zawsze dobrze jest podwinąć na początek taki szerszy kawał materiału, następnie zginamy go w pół i podwijamy już węższy kawałek. Wtedy mamy pewność, że na pewno będzie to wszystko fajnie przytrzymane. I ja tutaj zdradzę Wam taki mini lifehack, w szczególności do sportowych butów. Fajnie wygląda takie niechlujne podwinięcie nogawek i tej niechlujności w stylizacji nadaje asymetria, którą ja ostatnio najczęściej stosuję. Myślę, że prawdziwym must have w szafie każdej fashionistki w tym sezonie będą szerokie, eleganckie spodnie z lejącymi nogawkami, najlepiej takimi dłuższymi. Do tego buty z kwadratowym noskiem, z wiązaniami, tak żeby można było te spodnie w efektowny sposób obwiązać wokół naszych nogawek, ale grunt to zrobić to nie tylko schludnie, ale tak, żeby ta stopa mimo wszystko była ustabilizowana. Zaczynamy od przełożenia naszych wiązań z tyłu, porządnie je tutaj krzyżujemy.
Następnie przekładamy wiązanie do przodu, ponownie do tyłu i otaczamy je wokół naszej nogi tyle razy, ile jest to konieczne, by czuć, że ten but jest dobrze dopasowany. Po wykonaniu naszego wiązania dobrze jest wypuścić dołem nogawkę, tak żeby nie była w nieładny sposób pomarszczona. Wspomniałam już o rękawach, no to sobie pogadamy o podwijaniu rękawów. E, ostatnio zdradziłam Wam fajny trik z zastosowaniem gumki przy na przykład za długich rękawach, e, bądź rękawach wykonanych z takiego śliskiego materiału, który ma w zwyczaju gdzieś tam się osuwać, opadać. Ta gumka wszystko bardzo fajnie przytrzymuje. E, super opcja dla za długich rękawów, jeśli mamy takie przy naszych rzeczach. Ja często się zmagam z tym problemem, mam króciutkie rączki, wszystkie marynarki po prostu mi są za długie, muszę je albo skracać, albo właśnie stosuję ten, e, patent z podwijaniem, <laughs> zresztą jak widzicie na załączonym obrazku. Przechodząc do rzeczy, oprócz zastosowania gumki, super sprawdza się trik z wywijaniem mankietów koszuli na marynarki, tworząc jeszcze bardziej stylowy efekt, a tym sposobem też mamy pewność, że te rękawy nie będą nam spadać. To tyle z mojej strony, mam nadzieję, że te patenty Wam się spodobały i przede wszystkim, że je wykorzystacie. Jeśli tak, wrzućcie koniecznie fotkę na Wasz Instagram, oznaczcie mój profil i dodajcie hashtag cheers my style. Z chęcią udostępnię te najfajniejsze zdjęcia i je oczywiście polajkuję. Wpadajcie na mojego Insta oraz na TikToka <laughs> po większą dawkę modowych inspiracji. Ja się z Wami żegnam, widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie o subowaniu mojego kanału na YouTubie. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!